Siema widzowie, dzisiaj nowy pajączek, zobaczcie. Musicie zgadnąć w komentarzach. Dam wam na to 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobrze. To jest dokładnie, wiem, że jest za duże trochę na niego, ale normalnie pożyje jeszcze w tym. To jest dokładnie Theraphosa stirmi. Bardzo chciałem tego pajączka, mam go, byłem dzisiaj na wystawie. Boże, zobaczcie, jakie karaczany kupiłem sobie, tureckie. Razem z wylęgami, a tu reszta pająków, bo tutaj już siebie nie zmieści. Więc jestem zadowolony w ogóle. Zobaczcie, jak to wygląda zarąbiście. Wiem, że trochę za dużo. Jak widać, że dużo pary, no to wiadomo, za dużo wody, no. No niestety. Wyszło jak wyszło, tutaj wszystkie się ruszają. Pozdro, ja jestem zadowolony szczerze z nowego zakupu. I ocencie moją klateczkę, w sumie, przepraszam, terrarium od 1 do 10. Pozdro!